Z jego modowej zajawki sporo było szyderki, ale on nic sobie z tego nie robił, wręcz przeciwnie, poszedł krok dalej i z pasji zrobił biznes. Jesteśmy więc w miejscu, w którym czuje się równie swobodnie co na boisku i może z tej okazji opowie nam historię tego swetra albo futra. Trochę było szydery. Wojtek Szczęsny, wiadomo, twój przyjaciel i Zbigniew Boniek, ale ty te kwestie modowe dzisiaj traktujesz bardzo serio?
To jest pasja, to jest hobby, coś, co sprawia mi przyjemność. To, co tutaj robimy, no trochę się bawimy w projektantów, choć to jest, no, mamy modele, kroje, więc to nie jest aż tak, nie mamy, no, w 100% wolnej ręki.
Inspiracje skąd czerpiesz? Poza ulicą.
Portale społecznościowe, butiki, wybiegi, więc jest tego sporo. W Moskwie miałem okazję zobaczyć guziki na marynarce, które mi się bardzo spodobały, bo są klasyczne marynarki dwurzędowe, zazwyczaj jest to 6 guzików i akurat w tej marynarce były tylko 2. I to jest taki właśnie detal oryginalny.
Podszedłeś, zerwałeś te kieszonki w nogi?
Nie. Znaczy zrobiłem zdjęcie i mówię, że ten właśnie taki oryginalny pomysł wykorzystamy.
Co się stało ze słynnym futrem?
<laughs> Wydaje mi się, gdzieś jest w mieszkaniu, w garderobie. Nie ukrywam, że nie często go ubieram, bo już mam inne możliwości, więc są nowe.
To futro zmieniło trochę twoje życie, że ludzie cię z tą modą zaczęli tak bezpośrednio kojarzyć, czy nie?
Trochę szumu się wokół tego wszystkiego zrobiło, ale wydaje mi się, że nie, ze względu na to, że to był wcześniej okres, kiedy właśnie wrzucałem na portale społecznościowe pewne stylizacje, które mi się podobały i stąd wydaje mi się bardziej zaczęło.
A dzisiaj założyłbyś to futro? Jeszcze raz?
Oczywiście, że tak, nie, to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajny płaszcz.
Pomysł na butik, na salon, skąd się wziął?
Dosyć szybko podjęliśmy decyzję, że jest to coś, co nas interesuje, co chcielibyśmy zrobić. Oczywiście zaczęliśmy od Warszawy, bo to jest miejsce, gdzie teoretycznie no, trzeba zacząć. I znaleźliśmy właśnie ten lokal, szukaliśmy dosyć krótko i bardzo szybko, bardzo dynamicznie to się wszystko potoczyło. Oczywiście teraz mamy pierwszy butik, marka, nazwa, wszystkie detale. To teraz z kolejnymi będzie szło dużo, dużo szybciej, ale
A to będą kolejne?
będą kolejne, teraz będziemy otwierać kolejny do końca roku w Poznaniu i mamy zamiar otworzyć kolejny w Katowicach.
Który to jest garnitur?
No powiedzmy, że jeden mam do pracy, teraz potrzebuję takiego luźniejszego.
Luźniejszy, a czyli jeden garnitur, no to najprawdopodobniej masz granatowy, bo wszyscy kupują granatowe na początku.
Trafiłeś.
Więc albo bym ci mógł zaproponować coś letniego, więc albo szary, albo coś takiego.
Szyderka przeszkadzała ci w pewnym etapie tej twojej modowej, tego twojego modowego szaleństwa czy miłości?
Te żarty są przede wszystkim w tym gronie piłkarskim bardzo, bardzo częste. Ja również żartuję z ludzi i to mi wręcz nie przeszkadza mi w żaden sposób.
A dlaczego Balamonte? No bo Robert Lewandowski każdy swój biznes, który ma, to firmuje RL9. Nawet Kamil Grosicki ma teraz swoją serię ubrań TG11.
Mhm.
Dlaczego ty nie jesteś GK10?
Uważam, że jakby to powiedzieć, kiedy się nazywasz Louis Vuitton albo ten, to lepiej brzmi. Krychowiak wydaje mi się nie jest to nazwa marki eleganckiej. Wydaje mi się, że to nie jest to.
A ile tu jest takiego smaku celi w twoim salonie?
Jest trochę ze względu na to, że za każdym razem się pytam jej, co myśli o stylizacjach, które wybieram.
Okej. Ty się dobrze w ogóle czujesz przed aparatem, jak robisz sobie te zdjęcia, które później wrzucasz na media społecznościowe w tych fajnych kostiumach? Nie tylko zdjęcia, bo też wideo nagrywacie.
Tak, to jest zabawa. To jest zabawa, przyjemność. Choć nie ukrywam, że to również jest sporo pracy, bo trzeba trochę poświęcić czasu, żeby to było dobrze zrobione.
Jest w Arsenalu piłkarz Bellerin, który czas na kontuzję poświęcił chodzeniu po wybiegu, więc...
Wiem, widziałem.
<laughs>
Znaczy myślę, że na pewno spędził, no. Można, kibice mogliby mu zarzucić oczywiście, żeby więcej skupił się na pracy w klubie niż na wybiegach.
Buty to buty, ale marynarki teraz jest tak, że u ciebie w szafie to jest numer 1?
Znaczy tak, ogólnie garnitury.
Garnitury.
Garnitury, no jest tego sporo, jeszcze teraz jak szyjemy te stylizacje dwa razy w roku, no to jest, no, jest tego trochę.
Sporo to jest ile?
No myślę, że no 40 garniturów, 50.
Pomóż mi. Jak prawdziwy sprzedawca.
Pewnie, że tak.
Patrz, nawet, no, rękawki chyba trochę dłuższe, co mogłyby być?
Nie wiem, czy zauważyłeś.
Uff.
No sam zobacz, no sam zwróć na to uwagę.
Buty! Buty! Buty, tak?
Myślę, że to jest przypadek?
<laughs>
Że to jest przypadek, że te buty pasują do tej marynarki, jakby ona na ciebie czekała, jakby ona do ciebie wołała, przemawiała do ciebie, weź mnie, tak?
Nie no, trafił w dziesiątkę. Żebym ją wziął ze sobą.
Dzisiaj jesteś w Moskwie. To miasto ludzi, którzy umieją się ubrać? Nie czujesz się tam odmieńcem?
Ja uważam, że Moskwa to nie jest Paryż i nie możesz w ten sam sposób się ubierać tam, jak i w Paryżu, że te pewne stylizacje odważniejsze nie można sobie tam pozwolić ze względu na to, żeby przede wszystkim w ciuchach trzeba czuć się dobrze, ale nie w ten sposób, żeby każdy na ciebie patrzył i mówił, co to jest. I uważam, że Moskwa jeszcze, ludzie nie ubierają się jeszcze tak zbyt dobrze.
Często widzisz tych bogaczy, którzy ze swoimi partnerkami takimi...
Właśnie tak, z tym typowym takim paskiem z ogromnym logo tutaj, więc no tego sporo jest.
Tak.
Moskwa no to jest troszeczkę inny temat, bo później jeżeli wyjedzie trochę się za Moskwę, to sytuacja wygląda zupełnie inaczej.
Jeszcze gorzej. A ty, Grzesiek, jak miałbyś porównać te miasta, w których mieszkałeś, gdzie się ludzie najlepiej ubierają?
No w Paryżu, no to jest stolica mody, no i to nawet nie ma tematu. Przede wszystkim włoskie miasta. Milan, Rzym, to są no, Włosi przede wszystkim bardzo dobrze się ubierają.
Daleko ci do tego Milanu było? Tak, tak chyba.
No tak daleko, że oglądaliśmy mieszkania, więc no niedaleko, no ale to już jest historia.
A to był jakiś dla ciebie aspekt ważny w tym, że to jest miasto, które kocha modę?
Nie. Znaczy najlepszym przykładem jest to, że podpisałem kontrakt w Birmingham. Birmingham naprawdę do życia nie jest łatwe.
No słyszałem, że to jest takie miasto, gdzie raczej właśnie dom trening, dom trening, dom trening.
Dom, trening, dom, trening i...
A jak zła uliczka, to nóż.
Aż tak nie, ale tak były takie dni, no, że co robimy?
<laughs>
Mówię, no nie, no co możemy zrobić?
Jakieś takie rozmowy z poważnymi markami odzieżowymi, które chciały, żebyś był ich twarzą i tak dalej, prowadziłeś?
Prowadziłem, ale ze względu na to, że mam kontrakt z Adidasem. No te największe marki nie podpisują z piłkarzami kontraktu. Czy jest jakiś piłkarz, który ma znaczy chodzi mi o...
No chyba David Beckham, nie? To jest taki gość, który tam się odnalazł.
No ale Beckham też nie ma, ma tylko H&M. Znaczy oczywiście to jest...
<laughs> Duża marka.
Znaczy to jest duża marka, ale to nie jest luksusowa marka.
Ty jak wchodzisz do szatni nowej drużyny, to zwracasz uwagę na to, jak koledzy się ubierają?
Tak, pierwsze co robię. Ale to nie tylko z zawodnikami, ze wszystkimi osobami tak robię. Wchodząc do sklepu oceniam, jak ktoś wygląda tu, ten, czy widzę garnitur, czy co bym zrobił innego, że tu spodnie są za długie, za szerokie w nogawkę.
A jakbym przyszedł w zaklapanej koszulce i w rozklekotanych spodniach?
No to byśmy zrobili plan taki, którym tylko mnie widać.
A ty wziąłbyś piłkarza na twarz swojego biznesu?
Wydaje mi się, że to nie ma sensu. Nikt, nie ujmując nikomu, kibic piłkarski, jeżeli będzie znał tego piłkarza, no to najprawdopodobniej będzie znał również mnie.
A jakbyś miał do duetu kogoś wziąć, to Wojtek?
No Wojtek, przede wszystkim taki nie. Przy Wojtku zawsze dobrze wyglądam. Ułatwia mi to. <laughs> Ale Wojtek tak, wysoki, mężczyzna, rozpoznawalny, z żartem, inteligentny, więc szkoda, że tego nie widać na zdjęciach, ale no.
Z żartem, inteligentny. Ty byś wyglądał, on by przemawiał do klienta.
Znaczy, no trochę mi pojechałeś, ale teraz tu cię widzę na meczu Wimbledonu ten.
Mówisz? Tylko truskawki.
No.
Jeszcze truskawki, bo oni jedzą truskawki.
Czemu? Tak?
No na Wimbledonie to...
Znaczy ja myślałem o Paryżu, a powiedziałem Wimbledon, więc Roland Garrosy.
A, Roland Garros. Tak? Mógłbym tak wyglądać?
To jest to, no. Kapelusz do tego. Chociaż, o, tu jeszcze mam ten. Kapelusz do tego.
Grzegorz, kluczowe pytanie. Czy ty w życiu spotkałeś piłkarza,
Aha.
który ubiera się lepiej od siebie?
No jeszcze nie, jeszcze nie, no. A siedzę w piłce nożnej od dłuższego czasu. <laughs> Znaczy to oczywiście są mnóstwo zawodników stylowych, którzy dobrze się ubierają, no jak można powiedzieć, że ktoś się lepiej ubiera. Są zawodnicy, którzy no, mają ogromny talent, ale najlepiej wyglądają na boisku.
<laughs> Na boisku.
Poza nim no ciężko, ciężko czasem.
Z tych top zawodników, którzy to byli? Z swoich takich, czy z Paryża na przykład?
Z Paryża? No niech będzie, pojadę tylko jednemu. Thomas Meunier, bo jest to gość, który bardzo wziął sobie do serca kontrakt z Adidasem.
Wszystko?
Wszystko od A do Z.
Czekaj, mamy tutaj kilku.
No.
Może będziesz mógł nam ocenić. Tak, zacznijmy od... Taki styl łobuzerski bym powiedział, ale całkiem poważnie, bez szydery.
Aha. No, to jest taki styl trochę, no, jadę na trening.
<laughs>
Nie lubię rzeczy, gdzie są napisane nazwy mark. Nie.
Tutaj nazw marek nie ma i mówiłeś o Włochach.
No ale tu ta skóra jest fajna.
Podoba ci się?
No.
Czyli coś takiego byś założył?
Tą skórę tak.
Arek też się lubi, nie? Bawić modą.
Mhm.
Ten Napol tak sprawił, że też chyba czasami po...
No tu w sumie, szczerze mówiąc, nie można, no. Nie ubrałbym takiej czapki do tego z daszkiem.
No i na koniec <laughs> ten styl jest najtrudniej określić.
Znaczy właśnie i tu trochę to jest przeciwieństwo do tego, co powiedziałem, ze względu na to, że Wojtek właśnie ma taki styl oversize, trochę taki Rick Owens, że on nosi takie właśnie długie spodenki, koszule. Wojtek ubiera się dobrze, fajnie, stylowo, to akurat to mi się nie podoba.
Grzesiek, no co, wydaje mi się, że jestem elegancko ubrany.
Mhm.
Teraz tylko zrobić to wrażenie i powiedzieć, a ja właśnie nie wiem, co zrobi większe wrażenie, czy to, że będę dobrze ubrany, czy to, że ubrał mnie Krychowiak.